39,99 za opakowanie z kartą Clubcard oraz dwa opakowania mleka Bebiko 350 gramów za 25 zł. Tesco. Ciesz się tym, co dobre.
Extreme 3 od Wilkinson Sword. Trzy elastyczne.
C'est fini, ça va aller.
Już po wszystkim.
Tylko w New z rachunkiem. Wszystko co najlepsze w jednym masz. 40 giga internetu mobilnego za maksymalnie 29 zł miesięcznie. A jak nie używasz, nie płacisz. Bez doładowań konta i zrezygnować możesz, kiedy chcesz. Tak się składa, że to najlepsza oferta, którą mieć trzeba. Tak, kup na newmobile.pl.
Moja własna matka.
Kolega z pracy.
Farmaceuta przekonał mnie,
Przekonał mnie,
żebym zamiast starego blokera potu kupił super skuteczny Medispirant.
Medispirant.
Wystarczy stosować go raz w tygodniu.
Nie podrażnia, bo Medispirant nie zawiera alkoholu.
A najlepsze jest to, że Medispirant
ma nawet 4 razy większą pojemność
i kosztuje mniej niż jedno opakowanie mojego poprzedniego blokera.
Medispirant nie ma sobie równych.
Z czystym sumieniem polecam go Tobie. Medispirant. Bez potu na dobre. Wypróbuj również Medispirant żel pod prysznic.
Jeżeli palacz nie chce rzucić palenia, to go nie rzuci. Byłam pogodzona z tą myślą. Aż wreszcie powiedziałam dość. Za bardzo go kocham, żeby odpuszczać. Bronił się rękami i nogami, ale udało się. Zgodził się spróbować. Resztę załatwił Desmoxan. Po miesiącu był wolny od nałogu. Po wszystkim sam stwierdził, że to było łatwiejsze niż myślał.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wiele osób bagatelizuje chrapanie, nie zdając sobie sprawy z jego możliwych konsekwencji zdrowotnych. Tymczasem skutkuje ono bólami głowy, brakiem koncentracji, a nawet podwyższonym ciśnieniem. Dlatego osobom z problemem chrapania polecam wyrób medyczny Desnoran. Desnoran nawilża i zmiękcza błonę śluzową gardła, ułatwia przepływ powietrza przez drogi oddechowe i eliminuje odgłos chrapania. Bardzo wysoką skuteczność działania Desnoranu potwierdziły badania kliniczne.
Desnoran. Skuteczne rozwiązanie na chrapanie.
Pięty. Odbija się na nich każdy twój krok, dlatego mogą stać się suche i pękać. Pomoże im Regenerum regeneracyjne serum do pięt. Mocznik nawilża i zmiękcza nawet bardzo przesuszoną skórę. Lanolina wygładza pięty, a kompleks witamin odżywia je i regeneruje. Regenerum przywraca piętom miękkość i zabezpiecza je przed pękaniem. Regenerum. Pełna regeneracja. Wypróbuj również Regenerum serum do paznokci, które wzmacnia, odżywia paznokcie, zapobiega ich rozdwajaniu, rozjaśnia przebarwienia i zmiękcza skórki. Regenerum.
Lidl Techniczny prezentuje. Już od soboty w Lidlu. Funkcjonalne urządzenia przydatne każdego dnia. Energooszczędny reflektor solarny z czujnikiem ruchu tylko 39,99. Oraz myjka ciśnieniowa marki Parkside o mocy aż 1450 W. O wysokiej wydajności pracy i ciśnieniu nawet do 100 barów. W supercenie 199 zł.
Lidl. Co tydzień coś nowego.
W Holandii przyjął się zwyczaj dzielenia kosztów wspólnego rachunku, stąd angielskie wyrażenie to go Dutch oznaczające właśnie zrzucanie się na rachunek. A jeśli akurat nie masz gotówki, z aplikacją mobilną Banku Millennium zwrócisz przelewem pieniądze, które założył za ciebie kolega. Otwórz konto 360 stopni z aplikacją mobilną. Wykonuj przelewy na telefon i korzystaj z darmowych wypłat z bankomatów. Bank Millennium. Tradycyjna bankowość w nowoczesnym wydaniu.
Poznaj Menmak. Menmak to męska dawka magnezu i utrzymanie prawidłowego poziomu testosteronu. Menmak. Męski magnez o poszerzonym składzie.
Imperium jest zagrożone. Stoi za tym jeden człowiek, zwie się Upiorem.
Pora zjednoczyć siły i powstrzymać szaleńca. Sean Connery w brawurowej ekranizacji komiksu Alana Moore'a. Liga Niezwykłych Dżentelmenów. Jutro o 20:10.
Tato! Nasi są! Nasi! Kargule tu są!
Kargul i Pawlak w komedii, która przeszła do historii.
To już czwarta wojna w moim życiu, w tym dwie światowe.
Kultowa polska komedia. Sami swoi.
Ty maleńki.
W niedzielę o 25:00.
Wszyscy za jednego, jeden za wszystkich. Jak eminencja odkrył ten romans, czytając listy Buckinghama do królowej.
Brawurowa ekranizacja powieści Aleksandra Dumas. Mega hit Trzej Muszkieterowie w poniedziałek o 20:10. Wiara, nadzieja, miłość. Wyjątkowy koncert na Światowe Dni Młodzieży prosto z serca stolicy. Na warszawskim Placu Piłsudskiego wystąpią gwiazdy polskiej sceny muzycznej, m.in. Artur Gadowski, Piotr Cugowski, Natalia Szroeder, Muniek Staszczyk, Zbigniew Wodecki, Tomasz Szczepanik, chór Sound and Grace. Zabrzmią również najpiękniejsze pieśni Piotra Rubika. Koncert Wiara, Nadzieja, Miłość na żywo tylko w Polsacie. Za tydzień o 25:00.
Surprise, surprise.
Surprise, surprise. Daj się zaskoczyć.
Nie dało się tego powstrzymać, to była wielka niespodzianka.
Prawdziwi mężczyźni nigdy nie płaczą, ale...
Przytulił mnie do siebie i mówi, będzie dobrze.
Jest człowiekiem o dobrym sercu, nigdy nie prosił o pomoc, nawet teraz, kiedy jej sam potrzebował.
Chłopie, walcz, walcz o tego dzieciaka.
No i proszę zobaczyć, jak zawalczył.
Surprise, surprise. Za tydzień o 22:05.
Jesteś ciągle w ruchu, a twoje nogi płacą za to cenę? Lioton 1000 dzięki wysokiemu stężeniu heparyny ma potrójne miejscowe działanie przeciwobrzękowe, przeciwzapalne, przeciwzakrzepowe. Lioton 1000 dla zdrowia i urody twoich nóg. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Demakijaż twarzy i oczu oraz pielęgnacja jednocześnie? Teraz tak! Wypróbuj pielęgnujący płyn micelarny 3 w 1 Nivea, który z łatwością usuwa makijaż i pielęgnuje Twoją twarz i oczy. Pielęgnujący płyn micelarny Nivea 3 w 1 do twarzy i oczu. Pokochaj najlepszą pielęgnację i demakijaż od Nivea. Kup krem Nivea Care razem z pielęgnującym płynem micelarnym i oszczędź aż 10 zł. Tylko w najlepszych drogeriach.
Nas upałem problemy, my odpowiedź dajemy, to jabłko i mięta, truskawka ponętna i oczywiście
Spróbuj orzeźwiających nowości. Jagoda mięta i malina limonka. Hortex.
Oto Orange Światłowód.
Do, re, mi. Ha!
Chyba fa.
To co? Fa, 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 fantastyczna rozrywka przez 3 miesiące z HBO Go!
Wybierz Światłowód, najszybszy internet od Orange, a otrzymasz HBO i HBO Go przez 3 miesiące w cenie pakietu.
Przez te 6 dni Lidl wstrząśnie światem. Od poniedziałku do soboty codziennie kupisz inny niezbędny w domu produkt. W cenie, jakiej w Lidlu nie było jeszcze nigdy w historii. W piątek będzie to masło Ekstra Pilos. Historycznie najtańsze. Tylko złoty 89 za 200 gramów. W piątek masło za złoty 89. Tak się tworzy historię.
Lidl. Co tydzień coś nowego.
Ja, Pascal Brodnicki, wybrałem swojego dueta i dostałem nowego smartfona.
Przejdź w duecie do Play, a smartfon Lenovo Moto X Play dostaniesz nawet na 6 miesięcy przed końcem umowy u obecnego operatora. Play najczęściej wybierana sieć w Polsce.
Play.
Letnia wyprzedaż trwa. Fantastyczne oferty w JYSK. Już teraz tydzień mebli ogrodowych. Rabat od 20 do 50% na wszystkie meble ogrodowe. Na przykład krzesło z odpornego na pogodę petanu już za 150 zł. Rabat 49% lub krzesło pięciopozycyjne już za 250 zł. Rabat 37%. Do zobaczenia w JYSK lub na jysk.pl.
JYSK.
Scandinavian Sleeping and Living.
Już jest miesięcznik Retro, pełen emocjonujących historii o największych gwiazdach minionej epoki. Jerzy Połomski, dlaczego wciąż dręczą go wyrzuty sumienia? Hanna Banaszak, plotki o romansach zatruwały jej życie. Oraz Salvador Dali i Gala, jak ekscentryczni małżonkowie podbijali świat. Ponadto w Retro Dalida, dlaczego jej mężczyźni popełniali samobójstwa. Oraz Batory, najpiękniejszy polski transatlantyk, beztroskie miejsce spotkań polskich elit. Prawdziwe gwiazdy i nostalgiczne wspomnienia. Retro, już w kioskach.
Niektóre rzeczy nie lubią być prane, boją się zafarbowania. Ale nie martw się. Chusteczki wyłapujące kolor i wspomagające usuwanie brudu z mikrofibrą Dr. Beckmann wchłaniają kolor rozpuszczony w praniu, chroniąc ubrania przed zafarbowaniem. Dr. Beckmann.
Bien, me sentir bien.
Nowy kremowy żel pod prysznic Palmolive Gourmet o kuszącym zapachu czekolady z ekstraktem z ziaren kakaowca. Wydobywa piękno Twojej skóry. Nowy kremowy żel pod prysznic Palmolive Gourmet. Zanurz się w słodkiej przyjemności.
No siostry, rejestrujemy i dajemy. 500 zł ekstra, 50 giganetu i konto na rok! Ludzie wszystkich sieci, rejestrujcie się w Plusie! Brawo ja!
Rejestracja jakiej nie było. Zapraszamy wszystkich z Plusa, Play, Orange i T-Mobile. Dajemy najwięcej w ofercie na kartę 500 zł, 50 giga i rok ważności konta. Plus. Nowe możliwości.
Dove zaprosił kobiety na zabieg upiększający. Czemu nie? <laughs> Ale tego się nie spodziewały. To prysznic? Ale to prysznic z nowym żelem pod prysznic Dove. Jego nowa rewolucyjna formuła to nasz najskuteczniejszy sposób na odżywienie skóry, by była bardziej miękka i gładka. Poczuj różnicę już po pierwszym prysznicu. Nowy żel pod prysznic Dove. Bardziej miękka i gładka skóra już po pierwszym prysznicu.
Braun Silk Epic 9 Skin Spa usuwa krótsze włoski niż wosk dla nieskazitelnie gładkiej skóry. Braun, numer 1 na świecie wśród depilatorów. Wypróbuj także Braun Face Spa, pierwszy na świecie depilator i szczoteczka do oczyszczania twarzy.
Ból różnego pochodzenia o dużym nasileniu oraz gorączka. Pyralgina, lek przeciwbólowy.
Epoka lodowcowa, mocne uderzenie.
Na program zaprasza sponsor, producent napoju 7UP o smaku limonki i cytryny.
Całej prawdy nie powiem, nie rozumiesz tego?
Pojedziemy do szpitala i albo mu powiesz prawdę teraz, albo później.
I co mam mu później powiedzieć?
Powiesz mu...
Siłą można stracić wszystko.
Ktoś wierzył, że można uwięzić demona.
Nie można pozwolić, by zło zwyciężyło.
Czy otworzyłeś skrzynkę?
Kronika opętania.
Dybuk pożąda tylko jednego. Życie.
W środę o 20.
O Boże.
Profesorze?
Dotyczącym Mówimy ciągle, Aniu, o dwóch miejscach, w które mieli terroryści uderzyć. Tak? To jest ciągle ta wersja, która obowiązuje.
No tutaj, szczerze mówiąc, Francuzi są dość pogubieni.
Interwencja, Michał Bebło, witam. Na początek inwazja much w Lubuskiem. Ludzie cierpią, a urzędnicy od problemu umywają ręce. Mieszkańcy okolic Gorzowa Wielkopolskiego za plagę owadów winią tamtejsze fermy norek. Ale nie ma pewności, czy to właśnie z tych ferm wylatują miliony much. Nie ma pewności, bo nikt tego nie sprawdził. Dlaczego? Bo urzędnicy przerzucają się odpowiedzialnością i nie ma chętnych,